Cześć, tu Gurthang i wracamy do Serious Sama drugiego starcia po długiej, długiej przerwie. Z prostej przyczyny była przerwa. Nie chciało mi się w tą grę grać w ogóle. Miałem inne gry, lepsze do pogrania, między innymi Paroksyzm. Dobra, lecimy dalej. Słyszę tu już te monstra. Przeklętą jaszczurkę z minigunami. What the... Ech, ta gra nie wybacza błędów. Oj, nie wybacza. No już na przywitanie kupę H P straciłem. No wiedziałem. Jedno bydle mniej. Jeszcze przeszukam to miejsce, bo no na serio, no jest bardzo zła sytuacja. Zresztą widzicie sami. No i z uzbrojeniem widzę też jest do dupy. Zaraz, zaraz tam pójdziemy. No tu jak nic będzie ostra jazda. Pewnie będziemy musieli most opuścić jakoś. Kurwa. Ja zaraz ginę. Wiedziałem, wiedziałem. O to mi chodziło. Zawsze miałem wrażenie, że Serious Sama ktoś modelował. Znaczy Serious Sama, co ja pierdolę. Na odwrót, że Supernaturala ktoś wzorował na Serious Samie, bo tam jest dosłownie identyko, identyko rozgrywka. Ciągle jakieś pułapki, ciągle przytłaczająca ilość przeciwników. No patrzcie, przecież nie mam nawet kuli armatniej. Z kulą armatnią bym jeszcze może dałoby się to jakoś uciągnąć, ale tak, no sorry, ale to jest po prostu przegięcie.
No żeż kurwa jebana mać. Spodziewałem się tego, spodziewałem się tego. Tu musi być jakaś broń ukryta, wiecie, bo ja no naprawdę, no nie wiem, no co miałbym więcej zrobić, no. Wkurwiająca gra. Wkurwiająca gra i tyle. Tylko tutaj nawet taktyki z Supernaturala nie działają. Nie mogę się skampić gdzieś. Bierzemy. Kurwa. Nie wiem, co mnie leje, tak wam powiem. Nie wiem, co mnie leje. O kurwa, no. Zlitujcie się. Dobra, mamy niezniszczalność.
Dobra, jakoś przetrwałem. No mówię, Supernatural jest identycznie. Nie da się praktycznie żadnej sekwencji poziomu przejść za pierwszym razem, za pierwszym podejściem. Zawsze jest nauka przez zgony. Nic więcej tu nie ma? A. Jednak coś jest. Kurde, te mury mnie zachęcają do <laughs> zagrania w twierdzę paradoksalnie. No tu jest jakaś ścieżka, wiecie? Mi się wydaje. A nie, to mi się tylko wydaje. Już mam nawyki z paroksyzmu. Co tam za wiadomości mieliśmy? Eee, to Święty Graal. Ciekawe. Nie ma, nie schowasz się przede mną. O kurde. Dobra. O shit! Nienawidzę tego przeciwnika pierdolonego i nigdy nie przestanę tego mówić. Nienawidzę klerów. Wiecie co? Na razie się powstrzymam przed zeskoczeniem tam. Aha, tam się nie da wejść, dobra, czyli będę musiał skakać. O, psa. O, coś czuję, że pod wodę będziemy musieli zejść. No tu nie widzę. No tak, pod wodę. Rybki będą. Nic tu nie ma, poza H P kami.
Ale amunicja się przyda na pewno, więc nie pogardzę nią. Co tam jest? A, ammo do shotguna, dobra. Tego to mi akurat nie trzeba. Dobra. No, ciekawa jaskinia. Dobra, wiedziałem, że coś wyskoczy. O, spodziewam się pułapki. Aha. Shit. Co to jest? No, jakieś zgniatarki. Jeszcze mi tylko was brakowało tu. Nie no, żartuję się sobie. To się nazywa nie fair walka. Dobrze, mam miotacz płomieni. Nie, nie, proszę. No przecież ja nie mam jak się bronić, jestem na patelni. A zajebiście. Naprawdę, zajebiście. A jeszcze słyszę tą hordę, że biegnie jakaś. No wchódź tu, wchódź, wchódź, wchódź.
Nie wiem, co zrobiłem. No dosłownie nie wiem, co zrobiłem. Eee, bla, bla, bla. To nie to, nie to, nie to. O Jezu, no tak. Pieprzona winda na czas. O kurwa, to tamta winda. No nie, no. Ja pierdolę. Dobra. No czuję się, że, czuję, że będzie tam masa, masa przeciwników, bo te odgłosy. No, to chyba twórcy gry. O cholera, boję się na serio, ale... Nie ma. Kurde, naprawdę, ten miotacz płomieni to się bardzo przydaje. Na bliski dystans. Zabiliśmy wielkiego demona niebożego. I co dalej? O, co to? A myślałem, że jakaś broń wypadła. Księga. Jakaś choroszczańska księga nam się objawiła. No i dobra, no i zakończyliśmy Cytadelę. Teraz czeka nas Ziemia Potępionych. Czyli już, już będzie super, coś czuję. Właściwie to wiecie co? Rozpoczniemy sobie teraz ten poziom. Bo po prostu mi później amunicja wyparuje.
Man, it's cold. My nipples are like pencil erasers.
Fajna, fajna muza. Wiecie, musiałem, musimy tutaj sobie zapisać, żeby mi amunicja nie wyparowała. Dobra. No to mówię, no z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.